Ikony pisane miłością. Proste ikony z naszych domów w dziecięcym świecie emocji, wyobrażeń i tęsknot uczyły nas wcale nie dziecięcych zawierzeń Bogu, współdziałania z opatrznością, wprowadzały w świat łaski i mocy ducha. Po latach z wdzięcznością stajemy wobec tych domowych i parafialnych, ośmielę się powiedzieć, misteriów liturgicznych, gdzie kontemplowaliśmy oblicze Dzieciątka Jezus w żłóbku, szukaliśmy wyrazu twarzy dwunastoletniego Jezusa, dyskutującego z uczonymi w piśmie, wpatrywaliśmy się w twarz dojrzałego mężczyzny Jezusa, który nad wodami Jordanu przyjmował chrzest z rąk Jana. A cóż mówić o tych licznych twarzach cierpiącego Jezusa, choćby tej z chusty Weroniki. Wszystkie twarze Jezusa towarzyszą nam na ziemskich drogach, ta zatroskana z chwili spotkania z cierpiącymi, surowa, kiedy Jezus usuwał kupców ze świątyni, ta rozmodlona w ogrodzie oliwnym, zapłakana po śmierci Łazarza. Wzmacnia nas spokój Jezusowej twarzy, kiedy uciszał burzę na morzu, czy też jej blask jak słońce w czasie przemienienia na górze Tabor. Te twarze to coś więcej niż portrety ulubionego bohatera sprzed 2000 lat. Zrozumieć niezwykłość twarzy Jezusa, Syna Bożego, pomógł teologii chrześcijańskiej święty Atanazy Wielki, żyjący w latach 295-373, który nie tylko sprzeciwił się Ariuszowi, ale wyjaśnił, co znaczy, że Syn stał się prawdziwym obrazem Ojca. Tutaj zacytuję: Syn jest najdoskonalszym owocem Ojca, jedynym Synem i niezmiennym odblaskiem Ojca. Ponieważ Syn jest równy Ojcu, to Chrystus, który jest Synem także jako człowiek, otwiera naszemu życiu i dopowiedzmy, sztuce pisania ikon perspektywę naprawdę transcendentalną. Mówiąc krótko, Atanazy pomógł rozumowi ludzkiemu zbliżyć się do tajemnicy Trójcy Świętej, gdzie Syn jest prawdziwym Bogiem z Boga prawdziwego. Chrystus wyraził to w słowach skierowanych do Filipa: kto mnie widzi, widzi także i Ojca.
Stajemy tu z jednej strony bardzo blisko łaski piszących ikony Zbawiciela, która otwiera ich ducha na tajemnicę wiary. Z drugiej strony widzimy niezwykłą przenikliwość ludzkiego rozumu w próbie zrozumienia Trójcy Świętej. Niezależnie od poglądu filozofów oceniających ten wysiłek, przypominam próbę zrozumienia Trójcy Świętej, ten wysiłek jest zaliczany do największych osiągnięć w dziejach ludzkiego ducha. Miał w tym znaczący udział Grzegorz z Nyssy, który odróżnił istotę, po grecku to jest uzja, od osoby, hipostazis czy prosopon. Dla filozofów poprzednich epok istota i osoba były synonimami. Teraz istota w odniesieniu do Trójcy Świętej oddaje, zapamiętajmy, jedność bóstwa, osoba natomiast wyraża odrębność jego synostwa. Grzegorz z Nyssy kończy swój słynny traktat o istocie i osobie słowami, które wyjaśniają zarówno obcowanie z ikonami naszego dzieciństwa, jak myślę doświadczenie wszystkich, którzy piszą ikony. Oto słowa Grzegorza. Kto ogląda w lustrze jakąś znajdującą się przed nim postać, ten dokładnie poznaje odbitą w nim postać, prosopon właśnie, i podobnie jak ten, kto zna Syna, ten wraz z poznaniem Syna przyjmuje do serca odbicie osoby Ojca. Bo co tylko jest w osobie Ojca, wszystko to widzimy także w Synu, a wszystko, co należy do Syna, a także Ojciec, ponieważ Syn cały jest w Ojcu i z kolei ma całego Ojca w sobie. Dlatego osoba, hipostazys Syna, jest niejako postacią i obliczem doskonałego poznania Ojca, a osobę Ojca poznajemy w postaci Syna, z tym, że dostrzeżone znamiona szczególnie pozwalają odróżnić osoby. Christoph Schönborn, kardynał Wiednia, mówi, że traktat o istocie i osobie stanowi jakby wielką kartę teologii ikony. Wpatrywanie się w oblicze Syna wyciska w naszym sercu pieczęć osoby Ojca.
Dzięki wcieleniu rąbek tajemnicy, Bożej tajemnicy został odsłonięty w sile i pięknie miłości. To przecież z miłości Bóg stał się człowiekiem, a w człowieczeństwie Jezusa cała pełnia Bożej miłości zamieszkała niejako na sposób ciała. Miłość jest zatem, i to jest piękne, ikoną Boga. W niej bowiem Bóg może nie tylko być widzialny dla naszych oczu, ale tak rozszerza nasze serca, że mogą przyjąć Boga. Dziękujemy więc za ikony, które otwierają nasze serca na Boga i za miłość, która dzięki talentowi je piszących na naszych oczach staje się ikoną Boga.